Powiedz mi, z czego jest zbudowany ten dom i dlaczego pomimo, że on tak szybko powstaje, to jego jakość jest bardzo wysoka?
Przede wszystkim nasza technologia, którą używamy, to można powiedzieć, że to jest jakby technologia jutra. Znana od wielu lat, natomiast jest ona dużo bardziej dopracowana na, w dzisiejszych czasach, no tak jak motoryzacja. Wielka płyta, lata siedemdziesiąte, jak motoryzacja, samochody się od tamtych czasów zmieniły, tak jak dzisiaj, no dzisiaj raczej nikt maluchem nie jeździ na wakacje. Tak samo dzisiaj ten postęp technologiczny jest na tyle duży, że ta prefabrykacja w dzisiejszych czasach zupełnie inaczej wygląda. Elementy produkowane są na jednej z naszych pięciu fabryk i przyjeżdżają na budowę wraz z ociepleniem, e, wstępnie przygotowaną fazą pod tynk, są wstawione okna, dzięki czemu ten montaż takiego domu, w którym jesteśmy, trwa do dwóch tygodni. Sama konstrukcja oczywiście.
Okej, dobra. E, A powiedz mi, bo to jest chyba dosyć istotne w prefabrykacji, e, jaki materiał e, jest używany? W sensie wiemy, że jest to beton, okej, ale beton betonowi nierówny.
Tak. Właśnie czekałem, aż zadasz to pytanie dokładnie, bo bardzo często się używa samo hasło prefabrykacja, ale często ym, jest problemem znaleźć, co tak naprawdę za tą prefabrykacją się kryje. My natomiast korzystamy z betonu wysokowytrzymałościowego. Jest to beton C czterdzieści na pięćdziesiąt, jeden z najtwardszych materiałów, który jest dostępny na rynku. Za naszymi plecami stoi jedna z największych korporacji budowlanych w Polsce, e, która buduje nie tylko stadiony, ale i mosty i ta sama mieszanka betonowa jest wykorzystywana do naszych ścian.
To robi wrażenie, czyli chcesz mi powiedzieć, że em, mam dom o wytrzymałości mostu.
No generalnie tak, tak.